Siemano, będzie przedstawiło nam perki, zostaną zmiany, prawdopodobnie w tym chapterze, znaczy nie później, skoro teraz nam pokazali o tym. Dokładnie 39 perków, info dostaniemy większe w następnym tygodniu, znaczy więcej info, pewnie już dostaniemy jakieś konkrety, jeśli chodzi o jakie zmiany perki dostaną. Oczywiście nie wszystkie pewnie, ale no. I po części zawiedzony, po części zaciekawiony, po części czekam, aż mnie trochę rozbawią ludzie. Już nawet trochę rozbawili. Ale generalnie tak. Zdziwiony trochę tym i zawiedziony, że na przykład Deadman Switch ani Boon nie dostają zmian. Deadman Switch moim zdaniem trwa akurat zbyt długo, a Boon powinien coś pod self dostać albo po prostu ręce, bo dalej są problemy. No ale okej, zobaczymy, jak to będzie. Natomiast tak, chciałem w tym odcinku trochę omówić bardziej perki, które nie omawiałem w Perk Overhaul. No was zapraszam, to omawiałem zmiany meta perków, jak perki niektóre bym zmienił i tak dalej. A to chciałbym się odnieść do perków, które w sumie się odnosiłem, bo coś bym chciał dodać. Więc no, i tak bym sobie zaczął sobie od końca. Perwerka wiadomo, punkty postpazową i tak dalej, jak mówiłem. Tanatka. Tanatka, jak na moje, powinna sobie po prostu kompletną zmianę, bo nerfić tego nie ma sensu, znowu. Buffować tego jeszcze bardziej nie ma sensu kompletnie. Grind to jest zmiana zderysowana, dlatego że są legiony, które mają Tanatkę w base kicie tak naprawdę. No bo nie ma co się dziwić. Legion bardzo łatwo obija surwów, więc czemu z tego nie skorzystać, to jest po prostu genialny perk. Natomiast co będzie robił nowy? Nie mam żadnego pojęcia. Tenacity sobie zmianę i niby spoko. Tenacity jest tylko używany w konkretnych buildach, na przykład, nie wiem, Power Struggle, czy po prostu, nie wiem, żeby się jakoś podnieść i się oczołgać. Nie wiem, co mogą z nim zrobić kompletnie. Jakiś może lekki buffik. Wątpię, żeby dostał kompletną zmianę, a zobaczymy. Spine Shield. Spine Shield jest tyle problematyczny, że raczej tego niezbytnie nie znerfisz, bo zaraz będzie totalnie useless perkiem. Nie zbufujesz tego, bo zaraz będzie giga dobrym perkiem. Słyszałem o czymś takim, że na przykład na Undetectable Killer by się nie aktywował. Wiecie, że na przykład patrzy na was Ghostface w swoim stealth mode i nie wykrywa wam, że o, na was patrzy killer. Co było nawet ok. Patrzę, dalej by się mieli na przykład fast vault i tak dalej, ale nie mam żadnego pojęcia, co chcą zmienić. Sole Survivor wiadomo, kompletnie rework perku, useless. Self-care. Nie odpuścili sobie go, co? Nie mam żadnego pojęcia, co oni chcą zrobić. Nerfić tego nie ma sensu, bo tego nie ma sensu, jak na moje. Jak już to jest kompletnie inny efekt. I po części jestem ciekaw, jak to na to wpłynie ludzi, którzy, wiecie, self-care'ują się za każdym razem w grze, jak tylko są ranni, to czuję, że ci ludzie będą mieli ból dupy. Tak samo jak tutaj mamy Noeda. Ludzie, którzy używają tylko wyłącznie Noeda, też mają ból dupy. I po części jestem ciekaw właśnie, jakie ci ludzie będą mieli turbulencje, żeby nauczyć się grać trochę inaczej. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie działać, ale jak na moje self-care jedynie co by mógł faktycznie jakoś działać, to jest to, że na przykład musimy go naładować i potem mamy zwyczajnego heala, czyli mamy 16 sekund, możemy się wyleczyć, gdzie chcemy, ale musimy coś wcześniej zrobić. Tylko chyba widzę taki efekt sensowny na self-care'ze.
Sabotaż, jak na moje buff, po prostu i tyle. Który omawialiśmy. Pharmacy. Pharmacy jest perkiem, który powoduje, że generalnie jak szukamy skrzynkę, mamy gwarantowany zielony toolbox, znaczy toolbox, zielony medkit. I otwieramy skrzynki szybciej. I to w sumie tyle. <laughs> Nie wiem żadnego pojęcia, co oni chcą z nim zrobić. Jakby faktycznie perkiem nie jest zbyt dobrym. Jeden heal, jeszcze można znaleźć skrzynkę. No nie jest zbyt dobry. Natomiast co będzie z tego? Nie wiem, zobaczymy. Jestem ciekaw. Może będzie fajny perk pod heala. Po wiadomo nerf, skoczył, wiadomo nerf, overcharge. Overcharge nie mam żadnego pojęcia też, co może robić. Na pewno będzie bazować pewnie od kopnięcia dalej. Ikonka gena. Pewnie będzie działać na gen, co? Artur, ale jesteś detektywem. Ale no. Nie mam żadnego pojęcia, co może robić na aktualny overcharge. Nie ma go sensu nerfić, nie ma go sensu buffować. Wiadomo. Off the record tak samo, musi robić coś ciekawszego, coś więcej jak na moje, bo no, Po co off the record skoro macie Irona? I tutaj jest ciekawa akurat sytuacja. Overzealous, nie wiem, jak się tam wymawia, ale perk, który dosłownie przed chwilą wyszedł, już dostaje reworka. To trochę tak wygląda, jakby Behavior stwierdziło: dobra, jebnijmy tego perka i tego zreworkujemy za chwilę, będzie przynajmniej 39 perk, więc mamy blisko 40, jest git. Perk niedawno wyszedł, dostaje już reworka. Zmieńcie tak Sadako szybko, błagam. Ale nie, już za późno. No ale Behind, wiadomo, to jest perk do zmiany, spoko, że się tym ruszają, nawet wiadomo. I tak samo, czekam po prostu na ból dupy ludzi. Może śmiesznie to brzmi, ale czuję po prostu już takie: o nie, nerficie tego perka, o nie, zmienicie tego perka, teraz grać się nie będzie dało. W sumie już widziałem w komentarzach, że ktoś pisał, że o nie, Dead Harda nie będzie, powinniście dziękować w ogóle surwom za to, że jeszcze grają w tą grę i bla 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 bla, no. Ale no, nawet tak samo akurat fair, jakby dla mnie osobiście nie był bolączką, bo zwykle to był po prostu jeden dodatkowy hack bądź frag dla niego. Natomiast okej, fair, jak najbardziej do zmiany, chociaż mówię, trzeba pamiętać, że killer powinien mieć jakieś asy w rękawie, ma być groźny, ale no tak po prostu szczerze jest taki, no, o, walnąłeś mnie, wow, gratulacje, więc no. Monster Shrine chyba zostanie po prostu Scourge Hookiem, nie mam żadnego pojęcia, co mogą z nim zrobić. Co ciekawe, Lucky Break. Lucky Break jest aktualnie dość silnym perkiem, tylko że on taki jest perkiem, który generalnie, jakby to określić, zachęca cię do grania taki trochę dla niektórych nudnawy sposób. Ludzie generalnie lubią chase w tej grze, prawda? A ten perk po prostu polega na tym, że dostajesz hita i zgubisz killera.
No nie jest jakoś super ciekawe, plus musi mieć medkita i tak dalej. Więc jestem ciekaw, co oni będą chcieli z tym zrobić. Zobaczymy. Ale no, Lightweight. Lightweight jest po prostu useless perkiem. Co musieli być cokolwiek innego. Wow, moje ślady znikają o 3 sekundy szybciej? Nawet nie pamiętam dokładnie, chyba 3 sekundy były, więc no. A, Lethal dostaje ciekawą zmianę. Znaczy, dostanie pewnie jakąś ciekawą zmianę, zakładam. 9 sekund widzenia aury na starcie. Jakby dla wielu to jest akurat coś słabe i sądzę, że akurat ludzie po prostu nie potrafią wykorzystać tego perka, bo daje sporo info, wiecie mniej więcej, jak się rozłoży po całej mapie na początku i tak dalej, więc jest naprawdę bardzo fajne. Natomiast jeżeli dostanie buffa, <laughs> ojej, oj, ja chętnie skorzystam. Bardzo ciekawe jest Knockout, tak samo. I na przykład Coulrophobia. I chyba był jeszcze jakiś perk pod takiego typowego sluga, ale mogę się mylić. O, aż nic nie widzę. Może teraz się mylę, ale Grałem trochę to wygląda, jakby też devsi chcieli się pozbyć tego mety pod sluga. Aktualnie powiedzmy, że ten knockout jest no trochę irytujący. Kiedy sobie powali kogoś po drugiej stronie mapy, to nie wiesz dokładnie gdzie. Jeżeli jesteście na komsach, to w sumie knockout nie działa. A jeżeli jesteście bez tego w solo queue, no to knockout nagle jest strasznie silnym perkiem. I tak samo coulrophobia, która powoduje, że wolniej się leczycie w terrorze killera. Coulrophobia nie mam żadnego pojęcia, co będzie robić. Pewnie będzie robić inny efekt w zasięgu terroru. Natomiast knockout jak na moje kompletny rework. A zobaczymy. Surge sobie zmianę. Jak na moje to jest po prostu buff. Jakoś, nie wiem, większy percentage, mniejszy cooldown, coś takiego. Akurat fajnie. O, i na pewno, mam nadzieję przynajmniej, że będzie dostanie zmianę, że będzie się aktywował zawsze, a nie tylko na basic ataki. Błagam, zróbcie to. Błagam. Iron Will. Jak mówiłem też na odcinku, nie mam żadnego pojęcia, jak oni chcą znerfić tego perka albo zbuffować. Nie wiem. Jedynie taką sensowną zmianę bym widział i to ludzie polecali, znaczy polecali, jakby mówili o tym, ale też jest taki dziwny, to jest to, że po prostu Iron Will działa tylko na krótki tego czas, więc musi kliknąć przycisk, żeby go aktywować. Nie wiem, zobaczymy. Hope dostanie zmianę. I tutaj też nie mam żadnego pojęcia, co mogą zrobić. Jakby na przykład Heroes bądź Mika po prostu mówili, że żeby cooldown, znaczy cooldown, a perk nie tracił jakby swojego postępu, czasu, timeru, kiedy jesteś na haku. Czy to jest to tak zasłużone? No nie wiem, ale generalnie nie wiem, co zrobią z tym perkiem, ale że go jakoś zbytnio zbuffują, bo będzie problem wtedy, że no, powiedzmy jakieś takie bully składy. I możecie killera wtedy trzymać naprawdę długo, no to jest 7% speeda dodatkowego. To jest huge. Jeżeli wiesz, jak wykorzystać Hope'a, to jest huge. Jestem ciekaw, co sobie. A Scorchu Gift of Pain. Perk jest totalnie meh, nikt tym nie gra. Dostaje zmiany, fair. Pewnie jakiś buffik. Mam nadzieję, że jakiś porządny. Eruption. Jak na moje posunąć cooldown? To jest wszystko, co potrzebuje ten perk aktualnie chyba. I może jakiś percentage troszeczkę lepszy.
Bo aktualnie to są naprawdę irytujące. Powalasz surwa, wieszasz go i masz kopnąć tego gena, który jest obok ciebie. Nie, masz cooldown. I tak musisz powalić potem kolejnego surwa, więc tracisz czas i w sumie skręcisz go w końcu tego gena. Nie, to jest po prostu zmiany. Distortion. Swego czasu dostał on dodatkowy token i nikt tym dalej nie gra. Ciekawe czemu, co? Jak na moje po prostu będzie jakieś nawijanie stacków. Natomiast co i jak, nie wiem. Kindred, znaczy Kindred. Deja Vu dostaje zmianę. Perk to jest bardzo dobry, jak na moje, bo pokazuje ci trzy najbliższe generatory na mapie. Więc wiecie, gdzie potencjalnie zniszczyć tego Trigena, żeby killer wam potem nie zrobił haha, mam Trigena, no. Więc jakby to jest spoko, natomiast faktycznie perk potrzebował czegoś więcej. Więc jak na moje po prostu dostanie buffa, dostanie jakiś dodatkowy efekt, natomiast zobaczymy. Decisive Dead Hard znamy historię raczej, jak powinno dostać. Zobaczymy. Mam nadzieję, że faktycznie będzie fajna zmiana. Dark Sense. Dark Sense jest aktualnie tak useless perkiem jak na moje, że to jest tragedia. Wow, wykręcę gena i widzę killer na 5 sekund. A jak skręcimy wszystkie, to dostajemy nawet na więcej sekund. Wow! Kompletna zmiana. Dark Devotion. Dark Devotion aktualnie jest takim perkiem, który w sumie trochę troluje. Jest nawet ciekawy. Ja nie mam żadnego pojęcia, co mógłby robić. Zakładam, że będzie dalej działać coś po hicie, ale co będzie robić? Nie mam pojęcia. Conspire dostaje zmianę, perk totalnie useless, tylko i wyłącznie kontra pod doktora, jakakolwiek. I czy jest jakkolwiek przydatny? Nie. Wydaje mi się, że po prostu dostanie jakiś dodatkowy efekt, a zobaczymy. Botanika. Botanika też mnie w sumie ciekawi. Jakby wydaje mi się, że to jest w miarę dobry perk, tylko że nadaje się tylko głównie do jakichś apteczek, masz jakiegoś self-care'a właśnie, żeby szybciej się wyleczyć. Więc możliwe, że ta botanika właśnie dostaje zmiany ze względu na self-care'a. Ale zobaczymy. Więc no, tak jak mówiłem, jakby to jest takie moje małe omówienie. Nie jest jakieś super treściwe, ale chciałem was poinformować po prostu o tym, że właśnie te perki dostają zmiany i nie mogę się doczekać, żeby wszystko sprawdzić, obczaić i tak dalej. Więc mówię, więcej info w następnym tygodniu, pewnie też sobie o to mówimy na jakimś odcinku. Więc no, co jeszcze chciałem powiedzieć, bo czymś zapomniałem. A, nawet w sumie to widać nawet w prawym dolnym rogu. Taki typek napisał, że generalnie zmiana mety nie ma sensu, bo nerfisz meta perki, bufujesz jakieś słabsze perki i masz się potem znowu metę. Ale w sumie o to chodzi w grach, tak naprawdę zawsze będzie meta. Ale o to chodzi, żeby meta była inna. Tak przynajmniej się wydaje, co nie? Żeby po prostu było ciekawiej, meta była inna, a nie, że mamy się pozbyć po prostu mety, bo mety się pozbędziesz. Zawsze będzie meta, zawsze zrobię lepsze od drugiego. Więc no. Więc tak trochę nie rozumiem takiego tego rozumowania, ale no. I powiedzcie, co wy o tym sądzicie? Co sądzicie o tych perkach? Co powinno sobie zmiany? Jakie widzielibyście w tych zmianach? Więc tutaj bym był ciekaw. No i co? Jakby dzisiaj gameplay video nie będzie. Generalnie mamy teraz sporo w DBD na streamach. Aktualnie jest event, więc zapraszam. Gramy naprawdę sporo. Więc no. Pewnie nawet jak teraz oglądacie, to pewnie streamuję, więc no zapraszam na Twitcha. Pojawi się tu mój nickname i link w opisie, więc zapraszam. No i co? Czekam na więcej info. Trzymajcie się.